Rodowicz wprawiła w osłupienie w Sopocie. Naprawdę tak się ubrała. Szaleństwo na ściance. Maryla Rodowicz po raz kolejny udowodniła, że nie ma sobie równych, jeśli chodzi o sceniczny rozmach i modowe szaleństwo. Gdy tylko pojawiła się na czerwonym dywanie podczas Polsat Hit Festival w Sopocie, oczy wszystkich skierowały się właśnie na nią. I trudno się dziwić, tej stylizacji nie da się zapomnieć. Sobotniego wieczoru, 28 maja, Maryla nie tylko pozowała, będzie także jedną z głównych gwiazd wieczoru. Artystka wystąpi aż dwa razy, podczas koncertu Gdzie się podziały tamte prywatki? Oraz Krajewski by Krajewski. Krajewski by Krajewski. Wielki finał wieczoru. Wieczór zamknie muzyczny hołd dla jednej z ikon polskiej piosenki, Seweryna Krajewskiego, dawnego lidera Czerwonych Gitar. Jego niezapomniane hity usłyszymy w nowych, współczesnych aranżacjach, przygotowanych przez jego syna Sebastiana Krajewskiego. Na scenie zobaczymy całą plejadę gwiazd: Marylę Rodowicz, Melę Koteluk, Kubę Badacha, Andrzeja Lamperta i Mesachacha. W programie same muzyczne perełki: Niech żyje bal, Uciekaj moje serce, Płoną góry, płoną lasy, Nie jesteś sama, Ciągle pada i wiele innych. Roxy Węgiel w ogniu krytyki w Sopocie. Ludzie nie wytrzymali. Okropne. Niespodzianka w Sopocie. Miała wystąpić Majewska, a zamiast niej na scenie pojawił się ktoś inny. Maryla Rodowicz. Królowa wróciła w wielkim stylu. W ogromnym cylindrze w biało-czarne romby, tiulowych rękawach i spektakularnej sukni przypominającej cyrkowy kostium haute couture, albo po prostu szalonego kapelusznika z Alicji w Krainie Czarów, Rodowicz wyglądała jak bohaterka ekscentrycznego snu. To było czyste szaleństwo. Choć od lat króluje na scenie, Maryla Rodowicz wciąż potrafi zaskoczyć i porwać tłumy, zarówno głosem, jak i niepowtarzalnym stylem. W Sopocie pokazała, że wie, jak zrobić show, nawet poza sceną.